To masz zwracać uwagę na to, jak ty się czujesz. Bo to, jak ty się czujesz, już jest konsekwencją twoich myśli. Jak siebie wspierasz od środka, jesteś dla siebie miły, jesteś dla siebie dobry, no to tam dobrze czujesz, swobodnie się czujesz, komfortowo się czujesz. Nie polecam bardzo analizować tych myśli, tylko zacząć mieć taki radar na czucie. Jak masz jakiś zjazd, zaopiekuj się sobą. Jak masz jakiś wkurw, zaopiekuj się sobą. Pouwalniaj to, poodczuwaj, zrób sobie sesję EFT, zrób sobie głębokie oddechy. Większość z nas, mimo chcenia, to jednak te samopoczucie mamy chwiejne. Mamy po prostu góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. To jest informacja, że masz wyregulować układ nerwowy. Bo twój układ nerwowy szaleje, nie jest stabilnie. Jak nie jest stabilnie i zjeżdżasz w dół, zjeżdżasz, to wtedy przyciągasz trudne sytuacje, trudnych ludzi, trudne zdarzenia. I to nie jest tak, że mamy się tego bać, tylko my właśnie na to mamy zwrócić uwagę. Jak ty się czujesz w ciągu dnia? To jest najważniejsza rzecz, którą ty masz mieć pod lupą, jak ja się czuję. Sam się masz pytać. Nie czekać, aż ktoś się ciebie zapyta, aż ktoś się tobą zaopiekuje. Chociaż to jest piękne, jeśli ktoś zaczyna o to dbać. Ale tylko zauważcie, że jeśli się źle czujesz, ktoś przyjdzie i cię ukoi, ktoś przyjdzie i się tobą zaopiekuje, to super, ale zaczynasz zanadto polegać na kimś, a nie na sobie. Zaczynasz być po prostu zależny emocjonalnie, czyli uzależniony od kogoś. No i często tak się zawierają bardzo trudne relacje. Że jesteś uzależniony, że jak ci jest źle, to po prostu potrzebujesz kogoś, tylko ze mną bądź, po prostu, żeby mi było dobrze.